Halo, witam Państwa, Dariusz Szpakowski, a wraz ze mną na komentatorskim stanowisku jest
Jacek Laskowski. Wspólnie zapraszamy na sparing reprezentacji. Może być ciekawie.
Polska i Argentyna nie miały dotąd wielu okazji do spotkań, a te mecze, które się odbyły, w większości przegrywaliśmy. Zresztą to dawne dzieje.
Przez wiele lat Argentyna była czołową drużyną globu, podczas gdy my byliśmy w głębokim kryzysie. Czy dziś zespoły są na porównywalnym poziomie? Ja mam nadzieję, że Polska jest w lepszej formie i udowodni to za chwilę na boisku.
No i spójrzmy na skład Polaków. Na boisko wyjdą w standardowym 4-4-2 z pomocnikami grającymi w linii. Dwaj napastnicy powinni stanowić dostateczną siłę ognia.
To klasyczne ustawienie, w którym boki obrony i pomocy muszą być wyjątkowo dobrze przygotowane kondycyjnie. Czeka ich sporo biegania.
Przyjrzyjmy się dzisiejszemu składowi reprezentacji Argentyny. Wyjdą na boisko czwórką w obronie, trójką w pomocy i... Czy będzie prowadzenie? Polacy będą wykonywać rzut rożny. Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. Obrońca wybija piłkę po tej centrze. Di Maria. Banega. Giovanni Lo Celso. Ależ pechowe podanie i strata. Blisko pole karne, może strzelać. Mamy strzał, czy obejmą prowadzenie? Nie dopuszcza Milik. Nie ma gola, poprzeczka, piłka nadal w grze. Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku. Mają teraz trochę miejsca. Lionel Messi. Obrona zdążyła się już cofnąć. Polacy przejmują piłkę. Ale szpech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Może dośrodkować. Banega! Świetnie zblok... Angel Di Maria! Milik. Robert Lewandowski. Kamil Grosicki. Lewandowski. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Robert Lewandowski! Offside.
Milik. Atak biało-czerwonych. Kamil Grosicki. Gabriel Mercado. Musi uważać, rywal blisko. Niestety stracił piłkę. Milik. Gabriel Mercado. Reprezentacja Argentyny atakuje skrzydłem, z przodu jest sporo miejsca. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Ach, niewiele się pomylił.
Chciał technicznie umieścić piłkę w bramce poza zasięgiem rąk.
Niedokładne to wybicie. Przejmują przeciwnicy.
Ale ładnie to zrobił Di Maria wciąż przy piłce.
Bednarek dobrze wybija. Grzegorz Krychowiak. Lewandowski. Grosicki. Zawodnik był na spalonym. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Lewandowski. Grosicki. Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Ładne przejęcie piłki przez Zielińskiego. Lewandowski. Robert Lewandowski. Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie. Nicolas Tagliafico. Giovanni Lo Celso. Messi. Angel Di Maria. Polacy teraz w posiadaniu piłki. Złe podanie i strata w środku pola. Ach, imponuje dzisiaj tymi podaniami. No i przejęli w ostatniej chwili. Grzegorz Krychowiak. Milik. Jakub Błaszczykowski. Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić. I będzie rzut rożny dla Polski. Piłka dośrodkowana z rogu. Pewnie interweniował przy tym rzucie rożnym. Messi. Gabriel Mercado. Lionel Messi.
Jest szansa! Dobrze się zachował bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Znowu celne podanie tego zawodnika. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem. No, teraz tempo tego kontrataku trochę spadło. Grosicki. Arkadiusz Milik. Teraz Robert Lewandowski. Błaszczykowski! Gol! No i mamy 1-0. Pierwsza i mam nadzieję nie ostatnia bramka w tym meczu. Trochę zmieni nam to obraz gry.
Na pewno jedna drużyna będzie teraz grała na luzie, druga będzie goniła wynik. Przysłuży się to dramaturgii spotkania.
Obrona nie miała tutaj nic do powiedzenia. Strzał z bliska.
Niemal wjechał z tą piłką do bramki.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. Piłka znowu w grze. Reprezentacja Polski prowadzi. Marcos Rojo, Giovanni Lo Celso, Gabriel Mercado, Zieliński. Ależ pechowe podanie i strata. Lionel Messi. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Błaszczykowski. Ładnie grają. Taka klepka w języku piłkarskim. Lewandowski. No strzela! Ale to wybronił. Szansa polskiej drużyny. Rzut rożny. Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. Piłka wybita z pola karnego. Wybija tę piłkę. Mamy przerwę w tym sparingu. Jak dotąd różnica. Argentyńczycy wznawiają grę po przerwie. Angel Di Maria. Pięknie to zrobił. Centra skierowana do Messiego. Dobre wybicie Kamila Glika. Kamil Grosicki. Lewandowski. Milik. Piotr Zieliński. Jakub Błaszczykowski. Zieliński. Milik ma szansę. Ach, nie ma, nie ma bramki. Kapitalna reakcja bramkarza.
Nie był to prosty strzał, brawo za tę interwencję.
Broni bramkarz, ale piłka wciąż tam. Uderzenie! Dobra decyzja, trochę gorsze wykonanie.
Ale brawa za to uderzenie, to mogło zaskoczyć, naprawdę niewiele brakowało.
Gabriel Mercado.
Pierwszą połowę może zaliczyć zdecydowanie do udanych. Pokazał się z dobrej strony.
Dobrze zagrał w tych pierwszych 45 minutach. Długo nie mógł się wstrzelić, ale ostatecznie
Messi ładne, prostopadłe zagranie. Piłka zagrana w pole karne. Czy któryś z nich do niej dojdzie? Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Banega. W ostatniej chwili przejęli. Czekają nas zmiany. Ciekawe, jak to wpłynie na ich grę.
Pełen energii zawodnik powinien ją ożywić.
No, piłkę odebrał i stracił. Milik. Wychodzą do kontrataku. Ma na skrzydle dużo swobody. Arkadiusz Milik. Robert Lewandowski. Był naprawdę blisko, gdyby nie spalony. Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa. Do końca drugiej połowy już niewiele. Tracą piłkę. Milik. Jakub Błaszczykowski. Piotr Zieliński. Przeciwnicy złapali Lewandowskiego w pułapkę offside'ową. Giovanni Lo Celso. Messi. Messi, niedokładne podanie i piłka dla drużyny przeciwnej. Gabriel Mercado. Otamendi. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Lionel Messi. Piotr Zieliński. Robert Lewandowski. Błaszczykowski. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. Arkadiusz Milik. Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki. Trener wprowadził dwóch rezerwowych.
Robert Lewandowski. Atak Polski. Milik. Aj, szkoda tej okazji, bo na pewno ten gol dałby odetchnąć drużynie.
Muszą się bardziej skoncentrować, bo inaczej będzie kłopot.
Do końca meczu pozostaje jeszcze 20 minut. Linetti. Argentyna przejmuje piłkę. Messi. Giovanni Lo Celso. Lionel Messi. Uderzenie. Ach, szkoda, nie trafił dobrze. Będzie wznawiał bramkarz.
Nie poradził sobie z presją, podjął nie najlepszą decyzję. No i cóż, teraz pewnie sobie pluje w brodę, chociaż był blisko.
Błaszczykowski. Milik. Bereszyński. Centra w pole karne, przepychanki. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Arkadiusz Milik. No, kto przejmie tę piłkę? Messi. Lionel Messi. Pięknie, prostopadle. Messi. Powinien dogrywać. Messi. Piłka w pole karne, są tam koledzy. Za moment Argentyńczycy z rzutu rożnego.
Kibice głośno dopingują, próbują pomóc w zdobyciu wyrównującej bramki.
Wrzutka w pole karne. To może być wyrównanie? Zablokowany strzał. Lionel Messi. No, nie ma bramki. Mało brakowało.
Ładnie uderzył technicznie, z tej odległości nie powinien się pomylić, ale jednak minimalnie niecelnie.
Łukasz Teodorczyk. Lewandowski. Teodorczyk. Robert Lewandowski. Linetti. Szansa na dośrodkowanie. To musi być bramka Roberta Lewandowskiego. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Mija 82. minuta spotkania. 8 do końca. Lionel Messi. Marcos Acuna. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Angel Di Maria. Lionel Messi. Nicolas Tagliafico. Ładnie Rybus to przeczytał. No, ważny moment w tym spotkaniu. Jaka ekscytacja na trybunach.
Kibice ze wszystkich sił wspierają swój zespół. Może jeszcze zachęcą swoich ulubieńców do podkręcenia tempa i zmiany wyniku.
Linetti. W ostatniej chwili przejęli.
Nicolas Tagliafico. Jakub Błaszczykowski. Lewandowski. Piotr Zieliński. Lewandowski. Szkoda, mieli okazję do zdobycia bramki, ale ją zmarnowali. No i mamy koniec tego spotkania towarzyskiego. Rywale zostali pokonani różnicą.